Wszyscy z pewnością znają powiedzenie, że trening czyni mistrza. I podobnie jest z przemawianiem. Oczywiście najlepszym sposobem na trenowanie przemawiania jest po prostu jak najczęstsze przemawianie. Niestety jest to taki typ aktywności, który ciężko jest nam często wykonywać na zawołanie. W jaki sposób możemy więc ćwiczyć przemowy? Przede wszystkim najlepszym ćwiczeniem jest nagrywanie samego siebie. Może być to samo nagranie audio, ale najlepiej, jeżeli będzie też z wideo. W takim przypadku stoimy sobie gdzieś w pokoju, w naszym domu, w jakimś odosobnionym miejscu, gdzie mamy trochę spokoju i ciszy i ćwiczymy nasze przemówienie dokładnie tak, jakby była przed nami publiczność. Przede wszystkim zwróć wtedy uwagę na to, w jaki sposób mówisz, czy tempo jest odpowiednie, czy mówisz wyraźnie, czy głos oddaje emocje i wzbudza ciekawość, ale też na to, jak wyglądasz. Czy się garbisz, czy masz jakieś nerwowe odruchy, czy twoja mimika jest nienaturalna lub może wcale jej nie ma. E, dodatkowo plusem nagrywania jest to, że gdy mamy świadomość, że jesteśmy nagrywani, to zawsze nas to troszeczkę stresuje, co jest taką namiastką tremy. Czyli wyjdą z nas te nerwowe nawyki, które możemy mieć faktycznie także przy przemawianiu przed prawdziwą publicznością. Jeżeli jesteś po wystąpieniu publicznym, to warto też takie prawdziwe wystąpienie przed prawdziwą publicznością sobie nagrać i po jakimś czasie obejrzeć i zobaczyć chociażby, jak publiczność reagowała na naszą wypowiedź, na nasze żarty, w jaki sposób zachowaliśmy się na scenie i wyciągnąć wnioski do pracy dalej nad sobą jako mówcą. Warto też ćwiczyć nie tylko całe przemowy, ale też konkretne, pojedyncze słabości. Czyli jeżeli zauważysz na przykład, że masz problem z garbieniem się i wygląda to nieciekawie na scenie, no to pracuj nad sylwetką. Jeżeli masz problem z dykcją, z jakimiś konkretnymi zbitkami głosek, no to ćwicz właśnie ćwiczenia, które mają za zadanie wyeliminować te błędy. Jeżeli masz problem z oddechem, no to powinieneś wykonywać ćwiczenia oddechowe. Jeżeli masz problem ze stresem, z tremą, to warto przećwiczyć ogólne techniki relaksacyjne, na przykład jogę, medytację lub jakieś konkretne techniki, które będziesz mógł wykorzystać też przed samym wyjściem na scenę. Jeżeli będziesz wielokrotnie ćwiczył ten swój problem, to wyjdzie on po prostu z twojego nawyku i w momencie występowania na scenie już nie będziesz musiał nawet się nad tym zastanawiać.
Kolejny sposób to jest uczenie się pasywne, czyli inspiracja mistrzami. Jeżeli chcesz przemawiać, to obowiązkowo powinieneś oglądać też przemówienia innych, żeby się zainspirować, znaleźć jakieś pomysły na to, w jaki sposób mówić, ale też w jaki sposób zachowywać się na scenie. Warto przede wszystkim zwrócić uwagę na mówców ze swojej własnej dziedziny. Bardzo często jest taki błąd, że gdy ktoś ma przemawiać publicznie, na przykład w środowisku biznesowym, to inspiruje się wielkimi mówcami politycznymi, na przykład takimi jak Winston Churchill. Oczywiście Winston Churchill był wielkim mówcą, ale no, wypowiadał się na tematy czysto polityczne albo filozoficzne, więc niekoniecznie jego praktyki warto przenosić na grunt biznesowy albo na przykład wykładowy. Dlatego poszukaj jakiegoś takiego mówcy, który wypowiada się w twojej dziedzinie. Jeżeli masz prowadzić wykłady, to posłuchaj wykładów. Jeżeli spotkania biznesowe, to słuchaj właśnie takich spotkań. A jeśli chcesz zostać politykiem, no to wtedy faktycznie warto inspirować się wielkimi politykami. Bardzo ważne jest także to, żeby ćwiczyć swoje konkretne przemowy, dokładnie te, które mamy potem wygłosić przed publicznością. Jest to wręcz punkt obowiązkowy. Każdą przemowę powinieneś mieć dobrze przećwiczoną. I nie, nie wystarczy ją tylko zapisać, nie wystarczy ją sobie przeczytać w głowie. Trzeba sobie wyobrazić, że naprawdę przemawiamy i na głos przeprowadzić przynajmniej kilka razy to przemówienie. Warto zwrócić przy okazji uwagę na takie elementy jak po pierwsze czas przemówienia, szczególnie jeżeli masz ograniczony czas na swoje przemówienie, no to musisz zobaczyć, czy korzystasz z niego całego i czy przypadkiem go nie przekraczasz. No to tutaj idealnie sprawdzi się po prostu stoper albo nagrywanie. Trzeba też poszukać punktów, które możesz zaakcentować, na przykład gdzie zrobić pauzę, gdzie inaczej zaintonować zdanie. I oczywiście, tak jak przy, po-, przy poprzednich poradach, warto się po prostu nagrać i zwrócić uwagę, czy nie popełniasz jakichś błędów, czy nie jest coś, nad czym warto jeszcze popracować. Ostatnia wskazówka jest taka, że warto po prostu szukać okazji, w których można przemawiać publicznie. Oczywiście w zależności od trybu życia nie zawsze one często się zdarzają, ale jeżeli chcesz być mówcą publicznym, chcesz nad tym pracować, no to gdy tylko nadarzy się taka okazja, to powinieneś z niej skorzystać. Czasem to będą małe okazje, jak wzniesienie toastu na weselu, czasem to będą większe, na przykład będziesz mógł poprowadzić jakieś spotkanie w pracy, ale każda taka okazja jest na wagę złota, żeby przezwyciężać swoje kolejne słabości i chociażby ćwiczyć występowanie przed większą ilością ludzi.